Dzisiaj wideorecenzja, o której mógłbym powiedzieć, że jest special, bo chciałem wrócić do filmu nagrodzonego Oscarem w dwa tysiące osiemnastym roku, a więc y, dwa lata temu. Y, a powód tego powrotu do tamtej nagrody i do tamtego filmu jest bardzo smutny. W katastrofie helikoptera w pobliżu Los Angeles zginął Kobe Bryant, jeden z najwybitniejszych koszykarzy ligi N B A. Obecnie już po karierze, czterdziestojednoletni mężczyzna, który traktowany jest w Stanach Zjednoczonych jak półbóg, bo traktowany jest jako jeden z najlepszych czy, czy najwybitniejszy talent koszykarski w historii, ale także człowiek posiadający charyzmę. Milioner, który zresztą ułożył spore fundusze na rozwój sportu, budował halę w jednej, w takiej właśnie hali, który, w której rozgrywają się normalnie mecze koszykówki i jego drużyny, w której właściwie całe swoje życie zawodowe, życie zawodnika spędził, Los Angeles Lakers. Rozdawano także Grammy, o czym wspomniała Alicia Keys, prowadząca w tym roku ceremonię rozdania nagród Grammy, że odbywa się to w domu Kobe Bryanta. Z tego powodu postanowiłem przyjrzeć się filmowi, który sprawił, że Kobe Bryant jako pierwszy sportowiec zawodowy otrzymał Oscara. Otrzymał Oscara za krótki film animowany. Nieco ponad trzy minuty tylko trwa ten film, ale jest bardzo osobisty. Jest zrealizowany według jego scenariusza, ale właściwie ten scenariusz filmowy stworzyło życie. Bo to było tak, po długiej karierze, po niesłychanie będącej pełną sukcesu w karierze Kobe Bryanta, po dwudziestu latach tej kariery, on doszedł do wniosku, że, że już czas przejść na sportową emeryturę i ogłosił to w piśmie Players Tribune w dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące piętnastego roku, w, pisząc rodzaj listu do swoich wielbicieli, do czytelników tej gazety i ogłaszając, że z końcem tego sezonu w którym ta publikacja miała miejsce, kończy karierę. To było wielkie przeżycie dla, dla wszystkich kochających koszykówkę, ale także kochających wielkie osobowości po prostu. Ale także to było wielkie przeżycie dla niego nie tylko sportowe. Ten list, który napisał, właściwie ma charakter wyznania miłości, rozpoczynający się o, o, od słów Dear Basketball. Dear Basketball, droga koszykówko. I tak jest zatytułowany film. Będący w zasadzie mm, taką animowaną ekranizacją owego listu drukowanego wówczas na łamach Players Tribune. I mamy w tym filmie podwójnie Kobe Bryanta. Jego słowa zaczerpnięte właśnie z tego listu i jego głos, bo on sam odczytuje ów list. W ten sposób powstał pomysł scenariusza filmu i z tego powodu on razem z Glennem Keanem, reżyserem tego filmu, odebrał Oscara, Oscar dwa tysiące osiemnaście, a film był wyprodukowany w roku dwa tysiące siedemnastym. Obejrzałem ten film teraz, nie ukrywam, pod wpływem smutnej emocji i oto moja recenzja. Ale żeby była prawdziwa, uczciwa i nastrojona szczerze, to najpierw szczery dźwięk z misy tybetańskiej, nasz gong. To jest również dźwięk dla Kobe Bryanta. Film jest, tak jak powiedziałem, krótki i bardzo prosty. Kreska rysownika rysuje animowany kształt chłopaka, najpierw dziecka, które zakochało się w koszykówce, chłopca, który pomyślał sobie, że chciałby być dobrym zawodnikiem, chciałby dobrze grać w koszykówkę, a potem, że chciałby wygrywać, a potem, że chciałby być najlepszy. I trzymał się tego. Całe życie trzymał się tego pragnienia. W związku z tym pracował niesłychanie ciężko. Właściwie był sławny z tego, że ćwiczył po kilkaset razy rzuty do kosza, A po treningu zostawał, gdy już inni szli do domu, i dalej jeszcze wykonywał ćwiczenia siłowe. Trenował niesłychanie ciężko, niesłychanie uczciwie, ale też z niesłychanymi rezultatami, bo ów trening uczynił z niego mistrza. I on się tego przytrzymał. Właściwie różne rzeczy go w życiu zawiodły, ale ta jedna, sport i ta jedna koszykówka pozwalała mu czuć się e, nie tylko silnym facetem, ale prawdziwym facetem, ale także rozumieć, że praca daje efekty, że warto się starać. E, więc widzimy, jak ta postać chłopca z kreski przeistacza się w postać mężczyzny. Mężczyzny, który odnosi sukces za sukcesem, ale w pewnym momencie zaczyna odczuwać ubytek sił. Zaczyna odczuwać, że już nie jest tak doskonały, jak był kiedyś. Bo wiek, bo zmęczenie, bo każda kariera, bo wszystko kiedyś ma swój koniec. I wtedy podejmuje decyzję o zaprzestaniu gry w zawodowej drużynie, czyli emeryturę sportowca. Koszykówki nie porzuca. Koszykówkę kochał, dla koszykówki budował obiekty, stworzył własną drużynę Mambo, w której to była taka, to, to była taka akademia właśnie, nie drużyna, akademia mistrzów, w którym ci najlepsi mogli kształcić się na jeszcze lepszych. No i właśnie lecąc do tej swojej Mambo Academy zginął wraz ze swoją córką Gianną, która jest, była jedną z czterech jego córek, ale tą, która była mu najbliższa właśnie z tego powodu, że też grała w koszykówkę i też nie chłopiec, a dziewczynka, ale y, przejęła od niego pałeczkę. To, to była jego sztafeta rodzinna koszyka, koszykarska. Wiózł ją na mecz, w którym miała zagrać. Razem lecieli z trenerem, z koleżanką z drużyny. Tam kilka osób było w tym helikopterze. Więc tak naprawdę pewnie ten list był trochę do każdego chłopca, który by chciał grać koszykówkę, ale i do każdej dziewczynki, a na pewno także do Gianny, do jego córki. Ten list jest tak prosto podany w filmie, bo mamy tylko kreskę, mamy głos Kobe Bryanta i mamy muzykę jeszcze, którą napisał John Williams na życzenie Kobe Bryanta, który wielbił tego hollywoodzkiego mistrza dźwięków filmowych, więc poprosił go o napisanie ścieżki dźwiękowej do, do filmu, a John Williams się zgodził i to zrobił. I rzeczywiście mamy tutaj takiego Johna, Johna Williamsa, jakiego lubimy, jakiego kochamy, z dziesiątków filmów hollywoodzkich, z tego wielkiego, symfonicznego, potężnego, magicznego brzmienia. Nie sądzę, żeby to był, żeby ten film był jakimś szczególnym osiągnięciem animacji filmowej. To, że dostał Oscara, myślę, że w bardzo dużym stopniu zawdzięcza faktowi, że był dziełem właśnie częściowo, a, a na pewno z inspiracji i z myśli Kobe Bryanta, czyli ta wielkość zawodnika koszykówki przedostała się także do świata filmu i zrobiła tam wrażenie. Prawie takie samo jak, jak na boisku koszykarskim. Dla mnie ten film jest jednak takim dodatkowym wskazaniem, że jeśli poświęcamy życie pasji, a niewątpliwie koszykówka była pasją Kobe Bryanta, to ta pasja niesie nas nie tylko do sukcesu, ale ona nas niejako chroni przed popadnięciem w byle jakość, w tandetę, w udawactwo. Kiedy więc trafił on do świata filmu, nie zrobił jakiegoś filmu, tylko y, zrobił króciutki film o sobie i o swojej miłości do koszykówki. I dlatego ten film był taki ważny i dlatego ten film zrobił takie wrażenie na głosujących członkach Akademii Filmowej, bo był prawdziwy. Znam trochę świat filmu i wiem, że jest on pełen ludzi, wykształconych ludzi, bo przecież Kobe Bryant nic z filmem nie miał wspólnego, wykształconych ludzi filmu, którzy w różnych zawodach są przygotowani profesjonalnie do tego, żeby robić ważne filmy. A jednak te filmy, które robią, ani nie są ważne, ani nie dostają nagród, ani nie dostają Oscara. Dlaczego? Bo bardzo często owi ludzie, ludzie filmu, robią filmy dlatego, żeby coś robić, a nie dlatego, że coś kochają, że mają coś strasznie ważnego nam do powiedzenia, dlatego, że mają w sobie pasję.
Właśnie nie mają pasji, ale mają zawód w rękach, więc chcą coś robić i chcą zarobić. Niby naturalne, ale w dziedzinach związanych ze sztuką mści się bardzo, bo sztuka nienawidzi podejścia merkantylnego. Sztuka potrzebuje tego, tego oleju y, dającego szansę wślizgnięcia się do sezamu, w którym są największe skarby, a tym olejem jest właśnie pasja. I tylko przy użyciu pasji możemy tam się wślizgnąć. Nawet jeśli się nie jest wybitnym człowiekiem kina. I to właśnie udowodnił Kobe Bryant, który dla wielu kochających koszykówkę będzie zawsze wielkim koszykarzem. Ja się na koszykówce bardzo nie znam, ale dla mnie ta jego pasja była na tyle udzielająca się, że zainteresowałem się nim i jego karierą, ale potem zrobiła na mnie wrażenie jego dalsza postawa, kiedy niby przeszedł na emeryturę, a cały czas robił coś ważnego. Coś, w, przenosił swoją pasję, swoją energię, swój talent do kolejnych nowych dziedzin. Bo można przeskakiwać z dziedziny do dziedziny, jeżeli ma się skrzydła pasji. I ten film tak należy odbierać, że to są skrzydła pasji i wyznanie wiary, wyznanie miłości do sportu. Dzisiaj zapytałem mojego trenera, do którego chodzę na treningi, co myśli o Kobe Bryancie. A on powiedział, przecież ja trenowałem koszykówkę. I zacząłem ją trenować właśnie z jego powodu, bo tak bardzo mi imponował, że patrząc na niego, zamarzyłem sobie, żeby też grać w koszykówkę i też być zawodnikiem. Więc tak, mam sprawdzian. Na, na jego przykładzie, na przykładzie trenera Mateusza, yy, widzę, że Kobe Bryant nie tylko działał na swoją rzecz, ale działał na rzecz tysięcy ludzi na całym świecie, może setek tysięcy. Przede wszystkim tych, w których budził pasję sportową i ambicje, i pragnienie, żeby zrobić coś ważnego. I myślę, że to akurat, mimo jego śmierci, pozostanie. I to akurat właśnie dzięki nagrodzonemu Oscarem filmowi Dear Basketball, Droga koszykówko, będzie mogło trwać dalej. Więc szacunek wielki dla tego filmu. I tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest wielkie osiągnięcie animacji filmowej, ale to jest wielkie osiągnięcie filmowe Kobe'ego Bryanta.
Gdybym jednak miał ocenić tak zawodowo, to pewnie bym temu filmowi dał sześć na dziesięć, czyli taką bardzo przyzwoitą notę dla y, sprawnie wykonanej trzy i pół mniej więcej minutowej animacji. Zobaczcie Państwo ten film, on jest dostępny w internecie. Pomyślcie o, o nim, o jego autorze, y, o którym dziś jest głośno, ale jeszcze bardziej pomyślcie o sobie. Czy jest szansa, aby, abyście wy mieli taką pasję i mieli takie ciekawe życie jak on? Może nie w koszykówce, w innej dziedzinie. Bo ja się czuję jak Kobe Bryant z moim zawodem.